Na ryby w każdziuteńki wolny dzień, na ryby.
Nad leniwą rzeczkę w cień.
Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod.
Rym tym tym.
Leci dym. Siema, siema, siema!
Tutaj wampir z banana.
Idziemy!
Dziś jesteśmy z charytatywną akcją Ratujemy ryby, a wręcz naprawiamy.
Ryby!
Wręcz.
Naprawiamy kiedy...
Wciąż! Zabierz łapę. Przyszliśmy do katowni.
Tutaj właśnie zabijają ryby.
To jest masakra. Najbardziej boli to, że nie możemy uratować wszystkich. Ale mamy nadzieję, że po tym wideo zmobilizujemy ludzi.
Najprawdopodobniej uratujemy OT.
O te uratujemy. Zmobilizujemy ludzi i mam nadzieję, że wy też będziecie... Zaczniecie po prostu naprawiać ryby. Wypełnicie nasze polskie morza, żeby nie były takie biedne. Zabierz łapę. Odbiliśmy już ryby. Wieziemy je w bezpieczne miejsce, gdzie je uratujemy i gdzie będą mogły sobie bezpiecznie żyć. Yeah! Zabierz łapę. Wyczuwam wodę! Jest już blisko.
Ale mocno pachnie.
Ale wciąż! Yeah! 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 Yeah!
Jej!
Zabierz łapę. Śledź, śledź, wysrał mnie. Ach ty śledź! Co za śledź? Wysrał mnie! Wielki smród! Już niedługo, trzymajcie się.
Matiasy holenderskie, egzotyczne, czasem ukąszą, także trzeba uważać. Oczywiście są popsute, ale zaraz naprawimy, a takie będą miały twarde zęby.
Kupiliśmy jeszcze bonusowo filety śledziowe, one też nie mogą cierpieć. Ludzie, pomóżcie nam je uratować!
Nikt nie może cierpieć! Nikt nie może cierpieć!
Zabierz łapę. Zaczynamy od młodych rybek.
Śledzi.
Fileciki. Już niedługo będziecie wolne.
Filety śledziowe oczywiście. Tutaj widzimy już, co oni z nimi narobili.
Wielka chwila.
Proszę to zobaczyć.
Ja nie mogę.
Co narobili?
Dobra. Wsio! Wsio! Ratujcie się!
Ratujcie!
Szybko!
Szybko! Szybko!
Yeah!
Dobra, stop.
Zabierz łapę. Teraz zabieramy się za starsze ryby.
Za te starsze gatunki.
O, te to już wieki leżały.
Trzy epoki.
Ale one są zmasakrowane.
Proszę ujrzeć.
No tak. Trzeba je wpierw zbadać. Czy one przeżyją, czy przeżyją w dziczy?
O! Zdrowa! Wyborna!
Jeszcze można ją odkazić. Trzeba ją po prostu... Zobaczymy. Proszę zobaczyć. Jak długo jeszcze.
Dobra! Są zmasakrowane, ale żyją. To się liczy.
Jeszcze to się rozmnoży, proszę zobaczyć.
Dobra. Wielka chwila. Wielka chwila, ratujemy ryby. Ludzie!
Wielka akcja!
Płyń! Daleko! Ratujcie się!
Szybciej!
Szybko! Nie! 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 Ona nie dała rady. Zabierz łapę. Ona jednej się nie udało. Ona nie dała rady.
Pomożemy! Pomożemy jej! Nie, nie pomożemy.
Jedna ryba postanowiła zostać z nami.
Jej!
Nazywa się Bob. Cześć, Bob. Jej! O! Nie! Idę po nią! Idę po nią! Idę po nią!